Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o książce pod tytułem Mali Dyplomaci. To jest książka autorstwa Łukasza Walewskiego, który jest dziennikarzem i on tę książkę napisał razem ze swoją córką. Mali Dyplomaci, czyli jak zasady pomagają zrozumieć świat. I faktycznie mamy tutaj mnóstwo zasad, takich reguł społecznych, obowiązują, żebyśmy mogli się odnaleźć i komunikować i dobrze czuć wśród innych. Jednocześnie mamy tutaj, i to jest moim zdaniem największy atut tej książki, mamy tutaj pokazane, dlaczego te reguły są ważne, czyli nie tylko, że one są, ale właśnie jaki jest powód ich przestrzegania, skąd się one wzięły, co nie od dziś wiadomo, że żeby zachęcić dzieci do przestrzegania reguł, które niekoniecznie muszą im się podobać, no lepiej jednak wyjaśnić co, jak i dlaczego, skąd się wzięło. Zobaczcie, jakie kolorowe są tutaj w środku ilustracje. Bardzo ładnie to wygląda, dużo tutaj się dzieje i napisane jest to, każdy rozdział to jest taki dialog między tatą a córką. Córka ma na imię Marysia, jest jeszcze młodsza siostra, jest jeszcze mama, no ale tutaj oni właśnie grają główną rolę i to są rozmowy między tatą a dziewczynką. I oni się zastanawiają nad różnymi sytuacjami wziętymi z życia. Czasem Marysia idzie do szkoły i coś tam się wydarzy i to jest powód, żeby napisać kolejny rozdział. Czasem e, jakieś sytuacje w sklepie albo gdzieś tam na urodzinach. To wszystko składa się na różności, o których opowiedzieli, właśnie zebrali je w spisie treści. Jest tego bardzo, bardzo dużo. I nie są to takie zwykłe reguły, chociaż też mówimy na przykład o tym, jak się zachować przy stole albo o słowach proszę, dziękuję, przepraszam. Niemniej jednak dużo jest o hejcie, dużo jest współczesnych tematów, łącznie z pandemią, jak sobie radzić w czasie pandemii. Też takie sytuacje komunikacyjne między rodzicami i dziećmi, bo jest na przykład rozdział pod tytułem Rodzic mówi, dziecko nie słucha, albo kolejny rozdział, ale ja chcę. Sporo takich rzeczy, które pomagają nam zrozumieć drugiego człowieka. Bardzo duży nacisk położony jest na szacunek dla innych. Czy to mówimy o e, powiedzeniu komuś dzień dobry, czy o przeproszeniu kogoś, czy zaproszeniu lub niezaproszeniu na urodziny, bo tak przecież też się zdarza. E, wszystko to robimy z szacunkiem dla drugiego człowieka, myśląc o tym, jak ja się mogę czuć w takiej sytuacji, jak ja bym się czuła na jego miejscu. I bardzo, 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 o, na przykład jest też rozdział pod tytułem Kłamstwo. Bardzo pomagają w tym po każdym rozdziale takie zadania, wyzwania, które są przygotowane przez naszych autorów.
Właśnie dla nas, dla czytelników. I te zadania tutaj na przykład, każde jest inne. Te zadania bardzo często zachęcają do tego, żeby wcielić się w rolę. Czyli na przykład ja się zamieniam teraz w moją córkę, a moja córka zamienia się w mamę. Jak ja się czuję, kiedy ona mnie na przykład okłamała, albo kiedy na każdą moją prośbę ona mówi nie. Bardzo fajny zabieg, bo po pierwsze aktywne czytanie, a po drugie takie wcielanie się w rolę pomaga zrozumieć, po co jest dana zasada i dana reguła. I jasne, że my o niej dyskutujemy w tym momencie, ale myślę, że po kilku takich zabawach i zadaniach dziecko, jak już będzie wiedziało co, jak i dlaczego, niekoniecznie będzie za każdym razem dyskutowało, ale też takie zachęcanie do zadawania pytań, dlaczego ja to muszę robić, dlaczego powinnam się zachowywać tak, a nie inaczej, to jest jednak bardzo mądre ze strony dorosłych, żeby nasze dzieci też nie poddawały się regułom na zasadzie wszyscy tak robią, ja też tak robię. Niech one myślą samodzielnie, niech analizują, niech się dowiadują i dociekają, skąd co się wzięło. Mam nadzieję, że skorzystacie, bo to jest książka, która, którą powinno się czytać w zasadzie z dziećmi takimi starszymi przedszkolakami jak najbardziej już można, ale też z y, dziećmi siedmiu, ośmiu, dziewięcio, dziesięcioletnimi spokojnie jak najbardziej też. Te rozdziały o pandemii, czy na przykład o hejcie, czy o y, szanowaniu rówieśników i zachowaniach najróżniejszych, y, akceptacji, tolerancji i tak dalej, no to to już są tematy, które nawet ze starszymi dziećmi można przerabiać. Wydaje mi się, że to jest fajna książka do poczytania w klasie albo w grupie przedszkolnej, ale też do poczytania tak po prostu ze swoim dzieckiem i też do podrzucania najróżniejszych rozmów, które możemy toczyć przy wspólnym posiłku albo na spacerze. Wszystkie rozdziały, które są tutaj opowiedziane, zostawiam Wam na blogu Aktywne Czytanie. Zrobiłam tam zdjęcia i jest cały spis treści, a jest tego bardzo, bardzo dużo. I co? Mam nadzieję, że skorzystacie, bo w zasadzie rzadko się spotyka takie książki, które tłumaczą, jak się zachowywać z uwzględnieniem takiej potrzeby, że ja chcę wiedzieć, dlaczego jest właśnie tak. I szacunek. Szacunek dla drugiego człowieka to jest coś, co tutaj przebija bardzo wyraźnie.